Jakubiak mówi, co się stanie, jeśli Grzegorz Braun wystartuje w wyborach prezydenckich. Odpowiedź jest szokująca.
W tej prawej stronie robi się teraz trochę tłoczno, no bo okazuje się, że Konfederacja może mieć aż dwóch kandydatów, no bo oprócz Sławomira Mentzena, no jest tak, mówi się, że być może nawet wystartuje Grzegorz Braun. Czy pana to nie martwi, że będzie za dużo kandydatów dla tej strony i wyborcy no, nie będą wiedzieli, na kogo zagłosować?
Tak, to będzie osłabienie też mojego wyniku. Jeżeli Grzegorz Braun wystartuje, a słyszałem, że wystartuje, więc dzisiaj powinien to powiedzieć albo jutro. Myślę, że to jest wewnętrzny problem Konfederacji. Konfederacja jako partia, no, jakby obiecywała sobie tą jedność, prawda? No a tutaj będzie rozłam, no nie będzie to ładnie wyglądało.
Mhm.
Natomiast ja rozumiem.
Ale myśli pan, że jeżeli Grzegorz Braun zdecyduje się ostatecznie, no bo nie mamy teraz tej decyzji, jeżeli zdecyduje się wystartować, to to by oznaczało jednak rozłam w Konfederacji?
Myślę, że tak. Niestety.
Mhm.
Myślę, że niestety, że tak. I no zobaczymy, co będzie dalej. No, ja w każdym razie startuję jako republikanie i z pewnością Grzegorz Braun odbierze i mi, i Mentzenowi trochę głosów. Natomiast suma tych głosów może być większa, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.